Kochani, wiemy, z kim zatańczy Maja Bohosiewicz, jeżeli dojdzie do odcinka rodzinnego, jeżeli uda jej się przebrnąć przez wszystkie odcinki i uda jej się zatańczyć w odcinku rodzinnym, no to na Instagramie powiedziała, że już wybrała sobie osobę, z którą ewentualnie wtedy by zatańczyła. No i to jest przeurocze, kochani, no bo powiedziała, że obiecała swojej córce, że jeżeli da radę i właśnie dojdzie do tego tam czwartego albo piątego odcinka, nie wiem, jak będzie w tym sezonie, no to wtedy zabiera ją ze sobą i zatańczą razem. To jest totalnie urocze. Raz już tak było w Tańcu z Gwiazdami. Ania Karwan tańczyła też ze swoją córką. To było takie, że to był duet. Nie było Janka wtedy Klimenta. I to była wtedy taka jakby konkurencja, że tańczy, tańczyła osoba bliska i tańczyła właśnie ta gwiazda. I nie było tancerza obok. Było turbo urocze i, i dawno czegoś tak uroczego nie widziałam. Powiem Wam, że fajnie, kurczę. Ja lubię, jak e, te gwiazdy właśnie z tym, ze swoimi dziećmi tańczą. Mówię, to jest po prostu takie urocze, miłe. Te dzieci, no po prostu są super. I jeszcze córka Mai ma chyba osiem lat, więc to w ogóle jestem ciekawa, jak ona by się odnalazła w takim formacie, no bo jednak jest jeszcze bardzo, no mimo wszystko bardzo mała i wiesz, taki taniec towarzyski to raczej takie dziecko nie zatańczy, no chociaż wiadomo, dzieci już od najmłodszych lat ten taniec towarzyski gdzieś tam kultywują. No ale zobaczymy. Ja trzymam mocno kciuki, fajnie, że gdzieś tam yy, chcę pokazać dziecku taki program trochę od kulis i że gdzieś tam chcę dać radość i spędzić z nim czas. To jest super. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, a my słyszymy się już niedługo.